Hej, czołem! Dzisiaj taka mała reklama mojego sklepu, w którym możecie kupić koszulki, bluzy z motywami wojskowymi, z, motywa z motywami y, takimi patriotycznymi. A jak tak naprawdę te koszulki wyglądają, chcę właśnie dzisiaj pokazać z bliska, tak bardziej myślę, że będzie to oddawało jakość wykonania, jakość nadruków na koszulce. Nadruki są wykonywane w, w technologii D T F. Nie wiem, co to znaczy, ja się nie znam. W każdym bądź razie tutaj producent mnie poinformował, że tak to wszystko wygląda. Jaka jest gramatura, to już jest w opisie na sklepie, przynajmniej powinno być. Tam z tego co patrzyłem chyba jest. No a dzisiaj z bliska zobaczymy, jak to wszystko wygląda, bo doszły do mnie pierwsze partie koszulek, bluz i przedstawię zaraz to sobie wszystko przybliżymy, bo myślę, że to jest fajny prezent dla, czy dla żołnierza, czy dla kogoś miłośnika wojska, miłośnika militariów, albo z, na przykład z okazji, nie wiem, czy przysięgi wojskowej, czy awansu, czy odejścia do cywila, czy zmiany stanowiska. Także tutaj zapraszam na sklep, a kto chce zobaczyć jakościowo, jak to wszystko z bliska wygląda, bo według mnie, no, jakościowo jest to porównywalne tak na dobrą sprawę z markami tymi takimi, które można w, w, zobaczyć w sklepach, no, markowych tak zwanych, a sami zresztą wiecie, jak niektóre ciuchy, rzeczy, odzież, jak, jak niektóra odzież wygląda po prostu, jeżeli chodzicie po sklepach, widzicie, jakiej to jest jakości, a y, żądają niektórzy za to, że się kupi jakąś tam koszulkę, która pod światło prześwituje. No, niektórzy życzą sobie za to dużo pieniędzy. Dlatego dzisiaj chciałem po prostu pokazać jakościowo, żeby nie było tak, że porucznik jakiś tam bubel sprzedaje, że jakiś tam byle co. Także myślę, że cena na sklepie jest adekwatna do tego, co jest, co dostaniecie w rzeczywistości, o ile ktoś się zdecyduje, załóżmy, kupić taką koszulkę czy bluzę i tym samym pomoże w rozwoju tutaj kanału. Będzie coraz lepiej, coraz prężniej będzie to wszystko działało. Także już pokazuję to wszystko z bliska. O, słuchajcie, tutaj z bliska możecie zobaczyć, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Według mnie jest całkiem spoko. Te kolory dobrze tutaj wyglądają. Każda ta bluza akurat jest z wydrukiem na plecach, a z kolei z przodu, z przodu mamy na piersi, gdzie to tam się ukryło, takie drobne, drobne logo. Inne koszuleczki tego typu i loga, logo na metce.
Tego typu koszulka meldować o problemach, o problemach meldować po wykonaniu zadania, między innymi. Tutaj też jest coś, coś takiego fajnego. Nie wiem, czy to na filmie dobrze będzie yy, widać tutaj jakość. Mam nadzieję, że, że jest całkiem ok. Koszulki z krótkim rękawem, no i oczywiście bluzy. Nie mogło zabraknąć bluzy z tradycyjnym tekstem chujowo, ale jednakowo. I tutaj jeszcze jedna tutaj bluza, która jest na, na Januszku. O, troszkę tutaj jakieś paproszki są, ale oczywiście to w niczym nie przeszkadza. Także myślę, że ten krótki film przedstawił troszkę większy pogląd na to, na, na, na te bluzy, na te koszulki, które tutaj Wam oferuję. Bo no, to, co jest na zdjęciach, to nie zawsze oddaje w rzeczywistości, jak to jest faktycznie, jak to jest naprawdę. Jeżeli macie ochotę, zapraszam oczywiście. Dajcie zawsze łapkę w górę, tutaj subskrybujcie, dajcie komentarz taktyczny dla zasięgów oczywiście. Na dzień dzisiejszy to wszystko chciałem po prostu tylko przedstawić, że to nie jest jakiś tam bubel, nie jest jakieś badziewie, jednak jest to dosyć, mi się wydaje, no, materiał mocny i porównywalny z tymi lepszymi markami. Już nie będę wymieniał jakimi, bo tu nie będziemy robili jakiejś tam reklamy. Na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.